Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować model samochodu dostawczego, który kupiłem na giełdzie w Sosnowcu od LUKE'S Workshop. Chodzi o model Żuka o znaczeniu A16B Łączność. Dokładnie takim właśnie model, jaki tutaj aktualnie widzicie na załączonym obrazku, taki właśnie model chciałem Wam dzisiaj zaprezentować. Tutaj jest krótka informacja o właśnie tym żuku. Dodatkowo są zdjęcia poglądowe tego modelu, jak on wygląda. Bardzo, bardzo ładnie wykonany. On jest wykonany z druku 3D z dodatkiem blaszek fototrawionych i oczywiście skala 1,87 czyli H0. Także taki model dzisiaj chciałem Wam zaprezentować. I jeszcze na koniec tutaj w ostatniej zakładce mam zdjęcie, jak taki prawdziwy żuk właśnie wyglądał. Tutaj oczywiście jest to nie jest oznaczenie łączności, natomiast chodzi o model żuka, że jest to żuk w oznaczeniu A16B właśnie. Czyli to jest taki żuk, gdzie mamy tutaj pasażera razem z kierowcą, plus takie przedłużenie, które właśnie umożliwiało przewóz więcej osób. I takie właśnie żuki były stosowane w łączności. No i teraz zapraszam Was do takiej krótkiej właśnie takiej krótkiej prezentacji tego modelu już na mojej makiecie. Tak, aktualnie w kadrze widzicie opakowanie z modelem. Jest to taki kartonik, w którym właśnie znajduje się model Żuka z oznaczeniem A16B PPTiT Łączność, właśnie w takim oznaczeniu. I to jest oczywiście model od Luke's Works, przepraszam, Workshop. No i teraz jak tutaj wygląda ten model w środku. On jest oczywiście zapakowany tutaj na tyle, żeby można było bezpiecznie go tutaj transportować, żeby się tutaj nie uszkodził. Ja te wszystkie elementy na razie tutaj powyciągam, po to, żeby właśnie Wam teraz pokazać ten model. Tak tutaj zabezpieczony jest takimi gąbkami.
O, przepraszam. No i teraz sam model. Dodatkowo tutaj w opakowaniu wyciągnąłem jeszcze taką część osobną. Ona jest dodatkowo kupiona przeze mnie. To jest taka część, która można położyć na pace. Ja ją to wyciągnę, żeby Wam pokazać, ale to później. Na razie pokażę Wam, jak ten model właśnie się prezentuje. Postaram się go tak tutaj chwycić, żeby go nie uszkodzić. Jest to bardzo delikatne wszystko. No i tak wygląda model. Tutaj mamy napis łączność, kabina. To wszystko tutaj, to co tutaj w dolnej części jest, to jest oczywiście wszystko druk 3D. Natomiast nie wiem, czy widzicie, tutaj na przykład lusterka, to są już elementy właśnie z blaszki fototrawionej. Z jednej strony. Teraz pokażę z drugiej, jak wygląda jeszcze. Tak wygląda tył samochodu. Tu mamy koło i pakę. Tył samochodu, mamy tutaj numer rejestracyjny nawet. To są numery rejestracyjne właśnie, które były w tych właśnie latach. To były te tablice białe, napis na czarnym tle. To samo tutaj z przodu. Też numer rejestracyjny, oznaczenie samochodu, nazwa samochodu, lampy, migacze. Na górze mamy oczywiście lusterka. One są przyklejone na oknie. No i z drugiej strony jak wygląda model. Z drugiej strony wygląda w ten sposób. Też mamy tutaj oznaczenie właśnie łączność. Też mamy lusterko. Też takiej właśnie blaszki fototrawionej. No i spód modelu. Spód modelu wygląda w ten sposób. Też mamy dosyć dużo detali. Rura wydechowa, silnik, napęd, wał. Mamy nawet tutaj miejsce na chyba koło zapasowe. No i bak oczywiście też jest. No i chyba nawet wlew z tego co widzę. Tak, tutaj nie wiem, czy widzicie, czy dobrze fokus złapał. Też tak tutaj widać wlew baku.
Tak się właśnie prezentuje ten model. Bardzo piękne malowanie, w ogóle te samochody <laughs> bardzo ładnie prezentują się, szczególnie właśnie ta łączność. Kojarzę właśnie z dzieciństwa te samochody właśnie w tym malowaniu łączności, gdzie właśnie jeździły po mieście. Miałem znajomego, który właśnie miał kogoś z rodziny, no właśnie w łączności, no i bardzo często tam właśnie się pojawiały te samochody. On jeszcze akurat mieszkał w takim domu, który należał właściwie do tej właśnie firmy, do telekomunikacji. Oni wynajmowali to mieszkanie, no i tam oprócz tego domu jeszcze był taki plac, na którym właśnie te samochody zjeżdżały się pod koniec dnia, także dosyć dużo tych samochodów różnych było właśnie między innymi taki właśnie Żuk. No i dodatkowo jeszcze oprócz tego modelu samochodu mam jeszcze ten element, który Wam tutaj chciałem pokazać. Tylko go sobie tutaj wyciągnę. To jest taki malutki, że ciężko go tutaj wziąć. Mam nadzieję, że to będzie widać, że mi tutaj nie spadnie to z tego palucha. O, taki tutaj dodatek na pakę do tego właśnie żuka. To jest jakiś, nie wiem, silnik, który jest przymocowany właśnie do palety. No i to jest właśnie ten element, który mogę sobie później na pace tutaj położyć. O, no i tak w tym momencie wygląda model już z tym elementem. Tak się właśnie prezentuje. Ok. Także mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała oraz model. Tak jak mówiłem na początku, do kupienia są te modele pewnie na stronie oraz na fanpage'u Luke's Workshop. Oraz można też spotkać pana, który właśnie te modele tworzy. Można go też spotkać na giełdzie w Sosnowcu. Także jak ktoś jest w pobliżu, to zapraszam. Naprawdę warto kupić, bardzo ładnie model wykonany. Film dobiegł już do końca. Jak zawsze zapraszam Was na inne filmy na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć!